Witam serdecznie. Na początku macie losowanie z poprzedniego filmu. Gratulacje dla zwycięzcy symbolicznego, a tu macie wytyczne, czyli dajcie lajka i skomentujcie. I proszę, wejdźcie na Discorda, bo tam macie darmowe skiny lepsze niż z tych odcinków. Zadupcamy. Mamy cheatera, jest to ta osoba, myślę, że go kojarzycie. Sane trzy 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 używa samego wallhacka. Nie używa triggerbota, aimbota. No spróbuję go wywalić. Tylko potrzeba mi jednej osoby jeszcze tutaj, nie? I muszę przekonać tę osobę, że on jest cheaterem, bo inaczej oni zrobią na mnie wota, no i mnie wyjebią, więc spokojnie. Tylko, no nie, no jak widzę taki nick, to ja go nie przekonam, nie? Ale patrzcie, pójdę z nim, żebyście zobaczyli. Ja się przy nim będę czuł tak bezpieczny. Patrzcie, jak gościu skasuje ich. <laughs> O kurwa, sorry, sorry, bo nie, <laughs> sorry, sorry, nie mogłem się skupić na strzelaniu, jak zobaczyłem, jaką petardę dostał. Dobra, kolejny report, dajcie sekundę. No, generalnie zabawny jest ten cheater. Can you hear me? A. Can you hear me?
Нахуй, долбоеб.
You, you can... Ja pierdolę. Nie no, teraz to przesadził, co on zrobił. Nie, nie pierdol przez smoka, chłopie. Muszę go przekonać jakoś. Have cheats. Can you kick him? Can you kick cheater, please? Teraz sprawdzimy. Can you kick cheater? Thank you!
Can you shut the fuck up, нахуй, пожалуйста, ебло свое закрой, блядь.
Wow! Wow, co on mówi? Dobra, ale, ale Rosjanin, no widać język.
Дебил,
Cięty język. Dobra. Thank you and fuck you.
Yeah, yeah, I fuck your mom. Бля, нахуй вы смок бросаете? Я вашу мать ебал, клянусь.
Speak normal language. Proszę bardzo. Mi wystarczy dwa, no spokojnie. To co, widzowie, A W P? Pa on też ma A W P. Niedobrze. Nie tyle osób powinno mieć A W P. Dwie osoby, jeden strzał. Może być. I flash for you long. One more I flash long.
Free long, ебать, free.
Three? O kurwa. To niedobrze, ej. A, drugi też dostał. Two guys, two guys. Tak nie zabije mnie to absolutnie. A, chciałem go tak zabić, wiecie, w skoku. C T I, check short, chill out.
Nie! Nie! <laughs> Zabiłem! Co ja zrobiłem? Wow. Jak dobrze, że mi stąd nie wybiegli. Mołotow, yeah, let's go Mołotow. Come on. Serio to, to mój flash? No. Co oni odpierdalają? Ja cię. Cierpliwość w C S-ie, widzowie. Nieprawdaż? Oczywiście, że prawdaż. Pokażę wam, jak wyglądam bez oświetlenia, bo lubię grać bez kamerki. Wtedy mogę oświetlenie sobie wyłączyć i mi nie oślepia i się lepiej gra. Mogę wam też tak nagrywać, patrzcie. Tak, tylko wtedy wy mnie nie widzicie zbyt dobrze, nie? Dlatego właśnie zazwyczaj po prostu wyłączam całkiem kamerę, bo jak mnie światło nie oświetla, i tak mnie nie widzicie. Hello! Two guys. Gonił mnie, to ma.
One H P, one H
No, zgadłeś.
P.
And behind.
Behind him.
Yeah, yeah. No ja pierdolę, no ej. Odsunął się znowu, nie defował, abym go jebnął, nie? Nie szkodzi, jest runda.
Johnny Bravo. Can you give one knife, bro?
I have only one. Zobaczcie sobie w spowolnionym tempie, gdzie i kiedy to była głowa. Moim zdaniem to nie była głowa. W życiu. To będzie lepszym snajperem.
Oh, one behind.
Pierwszy frag dla mnie należy. Nice. Let's go. Yeah, you crazy. O. A. Zaju, one more. Zaju, behind me, behind. Last is here, Zaju. Pobawiłem się bronią za długo.
Electric.
Zaju. O, siemano.